Nie no, mężczyźni są super. Ja bardzo lubię mężczyzn. Związki bolą, mężczyźni krzywdzą, mężczyźni zdradzają, mężczyźni oszukują. Bo gdybyś dobrze myślała o mężczyznach, gdybyś dobrze myślała o związkach i gdybyś miała wiarę, że to ci się przytrafi, to ten związek byłby. Witam Cię serdecznie w filmiku Oszukać przeznaczenie. Czy się da, czy się nie da. Chyba kiedyś był taki film, nawet to chyba horror był. Właśnie czy się da, czy się nie da oszukać przeznaczenia. Generalnie, tak jak tu zwykle na, na tym kanale, dzisiaj sobie również będziemy rozmawiać o podświadomości, ale dzisiaj Wam chciałam powiedzieć o takiej jeszcze innej metodzie, którą my stosujemy w instytucie. Mianowicie do tego, jakie mamy kody w podświadomości, które oczywiście, no nie, właściwie które nas wspierają też można tak zauważyć, no bo jakby zdrowych zębów nie leczymy, więc my generalnie skupiamy się na tych, które nas już nie wspierają. No ale o co tutaj chodzi? Że y, mamy taką metodę i możecie ją sobie zastosować. Y, ona wygląda tak, że y, opowiadasz o tym, co Cię poruszyło. Opowiadasz o tym, co się wydarzyło. Y, mówisz o tym, mówisz, co tam zadziało się, jaka była akcja, jaka była reakcja, jak to się skończyło i tak dalej, i tak dalej. I skupiasz się na pierwszej wywołanej emocji, czyli jak się czułeś, tak? Czyli na przykład zobaczyłam wczoraj, że mój mąż pisze z kimś. Jak się wtedy poczułaś? Przestraszyłam się, zrobiłam się zazdrosna, zrobiło mi się przykro. Okej, na przykład, nie? Idźmy w tą stronę. I teraz dlaczego? Czego się spodziewasz? Dlaczego masz taką emocję? Skupiasz się na tej emocji i zadajesz sobie cały czas pytanie, dlaczego, dlaczego, dlaczego i tym sposobem dochodzisz do swojego kodu w podświadomości. Czyli jakby podświadomość to nie jest nic super tajnego, tylko podświadomość to nie jest coś, do czego my mamy taki łatwy dostęp, ale mamy tam dostęp. I zadając sobie pytania dlaczego, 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 dochodzimy do tego, co tak naprawdę w tobie siedzi. Czyli jeżeli masz kod, y, wszyscy faceci zdradzają, no to, to ten kod ci wybije, nie? Czyli jeżeli masz takie przekonanie, że co byś nie robiła, to twój facet cię zdradzi, bo wszyscy faceci zdradzają i to jest kod źródłowy, czyli wszyscy faceci zdradzają, to choćby twój mąż był najwierniejszym mężem na świecie, to i tak, i tak ty będziesz miała lęk, że on cię zdradzi. Nie dlatego, że on coś robi, tylko dlatego, że ty masz taki kod.
I dopóki Ty nie przepracujesz tego kodu, no to robi się problem, nie? E, kolejna sprawa, poczucie winy. To jest w ogóle mega temat, mega. Ja bardzo często w instytucie pracuję z klientami z ich poczuciem winy. No więc wina przyciąga karę. To trzeba też sobie tak w głowie ułożyć, tak? Czyli ja czuję się za coś winna. Czuję się winna tego, że, yy, że, że coś źle zrobiłam. Czyli mam, noszę na sobie złość na siebie, nie wybaczam sobie tego, że gdzieś popełniłam błąd, że coś zrobiłam inaczej niż zamierzałam i tak dalej, że coś mi nie wyszło, że splajtowałam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I teraz jak masz w sobie dużo poczucia winy, to w bardzo szybkim czasie przyciągniesz karę. Karą może być, nie wiem, mandat, nie? I teraz y, szukamy wzorca źródłowego. Ja zawsze zrobię coś źle. Albo mi nigdy nie wychodzi, albo ja jestem do niczego. I jeżeli jesteś naładowany kodami, kodami, ja jestem do niczego, nikt mnie nie zatrudni, nikt, nikt mnie nie zechce, nikt, nikt nie zechce mojej usługi, to co? To tak właśnie będzie. Pracowałam kiedyś z taką kobietą, która malowała obrazy i te obrazy były naprawdę piękne. I te obrazy ona malowała i stawiała je sobie w pokoju i one tak sobie leżały. A ona pracowała, pojechała za granicę i pracowała jako sprzątaczka, no bo tam tak najwięcej pieniędzy była w stanie zarobić. Natomiast no, ona przyszła do mnie, no bo sobie pomyślała, że fajnie by było zacząć zarabiać na tych obrazach. No i spoko, tylko teraz jak my mamy przejść ze schematu, że ona ma, że na pieniądze trzeba ciężko pracować, że pieniądze zarobię tylko na etacie, że ja się nie nadaję do prowadzenia swoich biznesów, ja, ja, i ja muszę dostawać po nosie, po uszach, muszę mieć trudną pracę, tak? Była obudowana takimi wzorcami, co spowodowało, że pojechała za granicę, mieszkała w słabych warunkach i jeszcze pracowała bardzo ciężko fizycznie. I jak mamy z tych kodów przejść na kody? Jestem artystką i, i dobrze żyję z malowania. Jak mamy wykorzystać jej talent y, wrodzony do tego, żeby ona była w stanie na nim zarabiać? Więc tutaj akurat trzeba było u niej zrobić dwie rzeczy, mianowicie stricte popracować oczywiście z relacją z pieniędzmi, ale też, co bardzo ważne, popracować z poczuciem własnej wartości. I mam taki teścik dla Ciebie. Jeżeli e, masz taką sytuację w życiu gdzieś, z której jesteś niezadowolony, gdzie nie idzie tak, jak byś chciał, nie wiem, e, nie możesz przyciągnąć fajnego partnera, Nie możesz zarobić na wymarzone wakacje, być może mm, w ogóle nie masz pracy. To zastanów się i zadawaj sobie pytania, jakie ja czuję z tym emocje związane z tą sytuacją i dalej dlaczego, dlaczego, dlaczego. I wypisuj wszystko, co Ci wtedy przyjdzie do głowy. Choćby to były najbardziej abstrakcyjne rzeczy, to wszystko wypisuj. Dlaczego? Bo w pewnym momencie trafisz na ten kod źródłowy i trzeba go będzie później przerobić przez odpowiednie ćwiczenia, medytacje, wizualizacje czy jakieś inne. Trzeba go będzie przerobić i już jesteśmy, znaczy jak już mamy kod, to już jest siedemdziesiąt procent sukcesu, siedemdziesiąt osiemdziesiąt procent, bo uzdrowić kod to już nie jest takie, takie trudne, tylko trzeba go zobaczyć, zaakceptować, przyjąć, pogodzić się z tym, że ja mam taki kod i wtedy, i wtedy już mamy z głowy. I jest jeszcze taka, taka możliwość na przykład, że ty, to ja miałam w terapii taką kobietę, która przeczytała wszystkie internety świata, przeczytała mnóstwo mądrych książek i ona już wiedziała, jak ma myśleć o związkach. A przyszła do mnie, bo nie miała związku. I ja mówię, okej, no to co ty tak naprawdę myślisz o mężczyznach? I nie no, mężczyźni są super. Ja bardzo lubię mężczyzn. Dobrze, a co ty tak naprawdę myślisz o Yy, co ty tak naprawdę myślisz o związkach? Nie, no super jest być w związku. Ja się bardzo nadaję do tego, żeby być w związku. Ja bardzo lubię być w związkach. Okej, no to sprawdzamy poziom wiary. Na ile ty masz wiary w to, że znajdziesz tego partnera i razem stworzycie fajny związek? O, ja bardzo w to wierzę. Ja codziennie, to była trójka numerologiczna. Ja codziennie zamykam oczy i widzę, jak my już jesteśmy razem. I ja sobie myślę wtedy, nie powiedziałam jej tego, ale ja sobie myślę tak, okłamujesz siebie na każdym kroku. Bo gdybyś dobrze myślała o mężczyznach, gdybyś dobrze myślała o związkach i gdybyś miała wiarę, że to ci się przytrafi, to ten związek byłby. Nie ma innej opcji. I jakby tutaj myśmy musiały przekopać się prze, przez to, co ona chciałaby myśleć o związkach. Yy, musiałyśmy zobaczyć, gdzie ona siebie okłamuje. Musiałyśmy zobaczyć, co tak naprawdę się dzieje w jej podświadomości i dojść do tego, że ona tak naprawdę to się bardzo boi mężczyzn. Ponieważ była wielokrotnie krzywdzona i fizycznie, i psychicznie przez ojca i przez jej później mężczyzn. I jej podświadomość mówi: nie, związki bolą. Mężczyźni krzywdzą, mężczyźni zdradzają, mężczyźni oszukują. I to, co nam się pokazało również, to ta wiara, jak zrobiłam jej takie ćwiczenie w takiej e, delikatnej medytacji, no to okazało się, że ona Nie ma wiary w to, że, że, że przyciągnie związek. Nie ma wiary. Jak nie masz wiary, to nie przyciągniesz, nie ma takiej siły. Jeżeli Twoja wiara jest na poziomie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści nawet procent, nie przyciągniesz. Żeby coś przyciągnąć, musisz w to uwierzyć. Dlatego robi się takie ćwiczenia, poczuj się, że już to masz. I przez te ćwiczenia bardzo dużo osób tak naprawdę nie przechodzi. Bo jak sobie poczujesz, nie wiem, ktoś przychodzi do mnie i mówi, jestem chory, ale chcę być zdrowy, nie? I ja mam takie ćwiczenia, my w instytucie czasem robimy, że tworzymy ciebie z przyszłości, i, e, czyli już zdrowego, na przykład, czy chcę schudnąć, nie? Czy odchudzonego i sprawdzamy, jak ty się czujesz w tej nowej rzeczywistości, którą ci tworzymy w głowie, nie? Tak sobie gdybamy, jakby to, co by było gdyby. E, I ludzie nie, nie, nie są w stanie sobie tego nawet wyobrazić. Czyli człowiek, który jest permanentnie chory od dwudziestu lat, nie jest w stanie sobie wyobrazić, jak to jest być zdrowym. Taki, nie, nie istnieje to przekliknięcie w jego głowie. A jak on sobie tego nie wyobrazi, to to się nie wydarzy. Nawet jak on sobie to wyobrazi, ale w to nie uwierzy, to to znowu się nie wydarzy, nie? Dla mnie inspiracją zawsze w pracy z człowiekiem jest, są słowa Buddy. Jesteś tym, co myślisz. I było bardzo dużo później na ziemi mądrych ludzi, którzy mówili to samo, tylko innymi słowami. I tutaj jest człowiek, który, którego ja jakby czytałam jego cytaty i bardzo mi one pomagały. I to jest Henry Ford. I on mówił, jeżeli uważasz, że możesz, to możesz. Jeżeli uważasz, że nie możesz, to nie możesz. I w obu przypadkach masz rację. Czyli to, co ty naprawdę, i podkreślam, jaka jest prawda w twojej podświadomości, czym ty tam jesteś, czym ty tam jesteś naładowany, to to odzwierciedla się w twoim życiu. Więc jeżeli przychodzi ktoś do mnie i opowiada mi o paśmie nieszczęść u niego w życiu, no to ja mniej więcej już mam pomysły, jakie to mogą być wzorce. Ja czy dziewczyny, z którymi współpracujemy w instytucie, to my już mniej więcej mamy pomysł, jaki kto może mieć wzorzec i później te wzorce trzeba sprawdzić. My później mamy mnóstwo testów, poddajemy wam, Was różnym ćwiczeniom i wyłapujemy to, co naprawdę yy, blokuje w, przy, w przyciąganiu spełnienia. I powiem tak, ja bardzo, bardzo szanuję wszelkie inne metody, czy metodę ustawień yy, rodzinnych, czy metodę totalnej biologii, czy inne tego typu metody. One są super, natomiast w większości z nich i tak wcześniej czy później trzeba będzie dojść do kodów podświadomości, czyli jaki kod wywołał mi taką sytuację. E, oczywiście niektóre sytuacje są spowodowane naszą karmą, i wydarzają nam się nie tyle z kodu, co z naszej karmy i coś musi się nam po prostu oczyścić, ale to już jest temat na zupełnie inny e, odcinek. E, dziękuję za dziś. Dajcie znać w komentarzu, jaki znaleźliście kod podświadomości, który Was bardzo zaskoczył. Taki kod, że się nie podejrzewaliście, że go macie, a go jednak macie. Bardzo jestem ciekawa. Do zobaczenia za tydzień.